Dyrektywa o efektywności energetycznej to jest wielka szansa, ale również i wyzwanie. Musimy uniknąć sytuacji, w której za większą efektywność energetyczną płacić będą budżety samorządów, budżety państw członkowskich. Musimy uniknąć również sytuacji, w której za efektywność energetyczną będą płaciły przedsiębiorstwa w sposób niewspółmierny do efektów, które możemy osiągnąć. Zgadzając się z głównymi celami dyrektywy, chcemy zwrócić uwagę na kilka przynajmniej punktów krytycznych tego projektu, tak aby efektywność nie oznaczała problemów z konkurencyjnością Europy.
Jeszcze w czerwcu Komisja Europejska w przededniu rozpoczęcia polskiej prezydencji przedłożyła Radzie UE oraz Parlamentowi Europejskiemu. To jest dyrektywa dotycząca efektywności energetycznej, która w zasadzie wieńczy wieloletni okres dyskusji na temat tego, jak w sposób najbardziej efektywny zaprogramować naszą politykę w zakresie oszczędności energii. Prezydencji węgierskiej Rada przyjęła konkluzję w sprawie planu działań na rzecz efektywności energetycznej 2011. W tym planie, właściwie w tych konkluzjach doszliśmy do porozumienia, iż potrzebny jest wniosek legislacyjny, wniosek prawodawczy i Komisja wypełniła to wezwanie, przedkładając projekt dyrektywy. Te kluczowe postanowienia przede wszystkim dotyczą nałożenia obowiązkowych mechanizmów, w szczególności na sektor publiczny. Najważniejszy artykuł tej dyrektywy, serce można powiedzieć tej dyrektywy, to artykuł 6, nakładający obowiązek na spółki prowadzące obrót energią lub też dystrybutorów energetycznych w zakresie dokonywania corocznych oszczędności energetycznych. Komisja zaproponowała wysoki poziom ambicji w postaci 1,5% rocznego wolumenu sprzedaży produktów energetycznych. Czyli mówimy o takim poziomie właśnie ambicji, który prowadziłby do tego, iż sektor energetyczny musiałby reinwestować swoje przychody w inwestycje związane z poprawą efektywności energetycznej w wysokości 1,5% wolumenu obracanych produktów energetycznych. To jest rozwiązanie oczywiście dosyć kontrowersyjne. Nie wszystkie państwa są zadowolone z takiego podejścia, szczególnie te, które wybrały inne systemy wsparcia niż tak zwany system białych certyfikatów. Natomiast ten przedmiotowy artykuł zawiera również różne klauzule elastyczności, w związku z czym czeka nas w tej chwili Kolejny semestr, tym razem pod kierunkiem prezydencji duńskiej, gdzie będziemy dyskutować już w ramach tzw. Nieformalnych trilogów możliwe rozwiązania kompromisowe między Radą i Parlamentem. Nie znamy dzisiaj jeszcze końcowego stanowiska Parlamentu, ale to dzisiejsze spotkanie ma między innymi również służyć temu, żeby lepiej wzajemnie zrozumieć swoje pozycje przed negocjacjami, które zapewne zaczną się już pod prezydencją duńską na początku przyszłego roku.